Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Józef nie wypowiada ani jednego słowa na kartach Ewangelii, a jednak jego życie przemawia pełniej niż niejedna księga. Mówi mądrość Kościoła. Witaj, bracie i siostro, w adwentowej serii podcastu Śladami Józefa. Odcinek trzynasty. Pokora i służba. Moi drodzy, dzisiaj zastanowimy się, co łączy postawę cichej służby i postawę pokory. A one uczą nas oddawania chwały Bogu. Święty Józef był naprawdę w tej dziedzinie doskonały. Służył świętej rodzinie oraz Bogu w codzienności. Bardzo często bywa tak, że cicha służba jest niewidoczna i niedoceniana. Ale musimy wiedzieć, że tak w oczach Bożych, jak w oczach innych ludzi jest bardzo ważna i jest złotem. Co w nauczaniu papieskim i w Biblii? Papież Franciszek mówi, że Józef był mistrzem pokory i cichej służby. A w Księdze Przysłów w dwudziestym dziewiątym rozdziale i dwudziestym trzecim wersie czytamy: Kto uniża się, zostanie wywyższony. Pokora i służba. Te dwie postawy łączy jedna bardzo ważna rzecz. Odpłata w czasie. Te dwie postawy wtedy, kiedy są przez nas praktykowane w danym momencie, one wcale nie przynoszą nam jakiejś wielkiej chwały. Bardzo często są pomijane, a wręcz wyśmiewane. Ale w ostatecznym rozrachunku, kiedy zobaczymy na nie z dalszej perspektywy, to są tym, co buduje naprawdę wielką doskonałość człowieka. I o tym chciałbym, żebyśmy również sobie dzisiaj porozmawiali. Odwaga w wierze polega na tym, że odpłatę za pokorną i cichą służbę otrzymujemy później, w czasie. Józef był mistrzem tego gatunku i tej opowieści.
Na sam początek musimy zapytać się, moi drodzy, o to, co to znaczy być mistrzem. Być mistrzem to oznacza wydoskonalić się w jakiejś dziedzinie do tego stopnia, że inni, patrząc jak tą dziedzinę realizujemy, chcą nas naśladować i chcą się od nas uczyć. To jest mistrzostwo. Nie doskonałość w danej rzeczy, nie pełnia w danej rzeczy, ale to, że to, co umiemy i nasze umiejętności pociągają innych do realizacji podobnych celów i podobnych postaw jak my. I dlatego święty Józef jest mistrzem pokory i mistrzem cichego bycia, mistrzem cichego wspomagania swojej rodziny. Tak przedstawia go Biblia, taka jest istota jego bycia w świętej rodzinie. I pokora jest fundamentem tej relacji. Pokora jest w ogóle fundamentem relacji z Bogiem i z ludźmi. Naprawdę, moi drodzy, przez lata swojego jakiegoś tam zmagania się w relacji z Panem Bogiem i zmagania się w relacji z innymi, zobaczyłem, że najważniejsze jest to, aby uciszyć swoje serce, aby wejść w takie doświadczenie, że robię co mogę, mówię co mogę, staję w totalnej prawdzie, ale też w pokorze przyjmuję, że nie wszystko da się zmienić i nie każdą relację da się utrzymać i nie każdy poziom relacyjny da się utrzymać. Bo relacje to są rzeczy bardzo, bardzo dynamiczne. I żeby te relacje były dobre, to one muszą właśnie stać na tym fundamentalnym przekonaniu, w pokorze, że nie każda relacja będzie taka sama, nie każda relacja będzie taka, jak ja bym chciał i nie w każdej relacji wszystko uda się zrobić. Także w relacji z Bogiem. Moi drodzy, święty Józef służył nie dla uznania, lecz z miłości. Jakie to jest niesamowite. Kiedy wchodzimy w doświadczenie relacyjne nie z tego powodu, że chcemy coś w tej relacji zyskać, nie z tego powodu, żeby ktoś nas podziwiał, nie z tego powodu, żeby yy, mieć z tego jakiś zysk, ale z miłości. Jakie to jest, moi drodzy, przejmujące, jakie to jest takie ogarniające ciepłem moje wnętrze, kiedy o tym mówię. Budować relacje najpierw z Bogiem, z powodu tego, że Go kocham, bo On tak zawsze robi, ale budować relacje i służyć tym, którzy są dla mnie ważni w tych relacjach, właśnie z powodu miłości.
Bo ich kocham. Nie kocham, chcąc ich zawłaszczyć, ale kocham, chcąc im służyć. To największa pokora, bo to jest pewna strata samego siebie i strata tego, co mógłbym zyskać w tych relacjach. Ale ja świadomie z tego rezygnuję, jeśli nie jest mi to dane, bo jeśli jest dane, to to przyjmuję, żeby kochać prawdziwą, szczerą, czystą miłością. Bo cicha służba wzmacnia wspólnotę i rodzinę. Nie ma nic piękniejszego niż takie proste gesty służby sobie nawzajem. Kiedy ktoś u ciebie nocuje, kiedy ktoś jest u ciebie, zrobić mu śniadanie, zrobić pranie, wyprasować koszulę, przynieść szklankę wody. Proste rzeczy, banalne rzeczy, ale wzmacniające relacje. A jeszcze bardziej wzmacniające są takie rzeczy we wspólnocie. Bo w rodzinie jakoś ta służba, ona jest taka dla nas dość naturalna i bardzo łatwo nam przychodzi. Nawet wpadnięcie na to, że tak powinno być. Ale już we wspólnotach, w relacjach mniej um, takich naturalnych, takich, w których chodzimy, bo chcemy. O, jeśli tam dzieją się takie rzeczy, że potrafię usłużyć komuś, powiedzieć, usiądź sobie, ja pozamiatam. Odpocznij sobie, ja zmyję naczynia. Idź, porozmawiaj sobie, ja to dokończę. Wtedy wspólnota jest naprawdę na wysokim poziomie, a twoja duchowość wzrasta. I ćwiczenie na dzisiaj. Spróbuj wykonać jakiś dobry uczynek w ciszy. Co to znaczy? Nie rozgłaszaj tego. Nie pokazuj tego na Facebooku, Instagramie. Nie mów od razu wszystkim dookoła, nawet tym, którymi rozmawiasz o wszystkim, że to zrobiłeś. Po prostu zrób. Jeżeli masz kogoś blisko siebie, zrób śniadanie. Ehm, przygotuj obiad, zrób zakupy, wynieś śmieci, posprzątaj pokój. Zrób coś dobrego i nie rozgłaszaj tego dookoła. Wejdź w pokorę. W pokorę tego, że nie musisz mieć zawsze podziękowane za wszystko i nie wszystko musi być zauważone. Ale Bóg, który widzi w ukryciu, odda tobie. Pokora, moi drodzy, pomaga przyjmować krytykę i trudności również. I to jest, myślę, bardzo ważny aspekt tego wszystkiego. Dzisiaj my bardzo lubimy być doceniani, bardzo lubimy być w centrum uwagi, bardzo lubimy, aby ktoś zauważał nasze działanie, bardzo lubimy to, że ktoś nas poklepie po plecach.
Ale pokora, jeśli o nią prosimy, jeśli otrzymujemy ją jako cnotę, jako łaskę od Pana Boga, pozwala przyjmować krytykę i trudności w sposób doskonały. Już nie denerwuję się, że ktoś mnie skrytykował, że ktoś mu się, że komuś się nie spodobało coś, czego nie zrobiłem, ale przyjmuję to jako pewien rodzaj zdania, który ktoś wyraził wobec mnie. I nie biorę tego jako osobistego i po twarzy, ale biorę to jako przestrzeń, którą powinienem rozważyć. I wtedy, kiedy przeżywamy trudności, kiedy coś nam nie wychodzi, kiedy z kimś się nie zgadzamy, kiedy mamy pokorę, również potrafimy bez emocji podejść do tej sytuacji. Ją rozwiązywać w dużo bardziej dobry i łagodny sposób. Kochani, jak wzmacniać sobie tą postawę służby w pokorze? Przez cichą modlitwę i przez refleksję nad swoim zachowaniem. Moi drodzy, taka autorefleksja, zastanawianie się nad tym, dlaczego tak zareagowałem i jak mógłbym zareagować, to jest podstawa. Ale to wszystko powinno być też w kontekście modlitewnym. Kiedy się nad tym zastanawiam, nie chodzi tylko o to, żebym robił jakąś taką psychologiczną e, nad sobą badanie siebie. Nie. Chodzi o to, żeby to było w duchu modlitewnym, żeby to wszystko było jakby wtłoczone w strumień łaski Boga, który On nam daje. Cicha służba, taka służba, pokorna służba buduje autentyczne relacje. Naprawdę autentyczne relacje. Czasami jeden gest, jedno zamilknięcie, jeden brak komentarza, jeden uśmiech, jedno przytulenie, jedna wyciągnięta pomocna dłoń potrafi zbudować tak piękną relację, że nie ma ona porównania z innymi, które są przegadane i zbyt uzewnętrznione przez lata. Sam tego doświadczam wielokrotnie. I w końcu, moi drodzy, ta pokora jest nam potrzebna do dwóch rzeczy. Aby mieć prawdziwą radość i prawdziwy pokój serca. Bo kiedy jesteśmy pokorni, kiedy w pokorze przyjmujemy i krytykę, i trudności, kiedy wchodzimy w taką cichą postawę służby, jak święty Józef, nasz mistrz, to wtedy mamy w sobie tak ogromny pokój, że nic nie jest go w stanie nam zabrać. I mamy tak ogromną radość, która nie jest euforią, ale jest wewnętrznym poczuciem zadowolenia i celowości. Do tego dążymy. Święty Józef miał cel, służba w miłości, w pokorze. I my też do tego celu dążmy i ten cel realizujmy.
I jak zwykle dwa pytania refleksyjne na dzisiaj. Pierwsze. W czym mogę dzisiaj służyć innym bez poklasku? Znajdź takie przestrzenie, w których lubisz być doceniany i spróbuj zrobić to samo, ale bez oczekiwania, że ktoś cię pochwali. Zobaczysz, jakie to jest przyjemne. A druga pytanie do refleksji. Zastanów się, czy potrafisz przyjmować krytykę i trudności z pokorą. Co się dzieje w twoim sercu, kiedy ktoś się z tobą nie zgadza? Kiedy ktoś mówi, że mógłbyś zrobić to inaczej? Jaka jest twoja pierwsza reakcja? I co ona o tobie mówi? I modlitwa na zakończenie i podsumowanie. Święty Józefie, proszę, mistrzu, naucz mnie pokory i cichej, pokornej służby. Pomóż mi działać z miłością bezinteresowną, nie oczekując za to nagrody ani pochwały. Amen. To już na dzisiaj wszystko. Dziękuję Wam za kolejny wspólnie spędzony odcinek. W kolejnym porozmawiamy o zaufaniu Bogu w niepewności. Do usłyszenia jutro o piątej trzydzieści na kanale Słuchaj i Żyj ksiądz Jakub Lorenc w podcaście adwentowym Śladami Józefa. Błogosławię Wam na cały dzisiejszy dzień. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Cześć, trzymajcie się. Dobrego dnia.